Mój mąż zdradził mi swoje sekretne ćwiczenie na brzuch.
A moja żona poprosiła mnie, żebyśmy pokazali również i wam.
Czyli najlepsze ćwiczenia
Część dwunasta. W wersji oficjalnej taki jogowy bloczek, ale nie każdy to ma, więc w wersji nieoficjalnej pudełko makaronu, rolka ręcznika papierowego.
albo ostatecznie poduszka.
Umieszczamy naszą poduszkę między kończynami, potęgujemy napięcie naszego brzucha, wciskając łokcie w poduszkę i unosząc odcinek piersiowy kręgosłupa. Odklejamy go od podłogi, a ten lędźwiowy jest przyklejony. Tu nie dałoby się wcisnąć dłoni.
Uff.
Mimo wszystko samo takie trzymanie, choć wymagające, to jeszcze nie wszystko.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Nagrywamy trzydzieści minut w takiej pozycji wytrzymuję, ludzie.
Wybieramy jedną z nóg i staramy się ją prostować, jednak na tyle płytko, żeby utrzymać przyklejenie lędźwiowego odcinka kręgosłupa. Udało się? Noga druga. I uwaga, jak jesteśmy tu na górze, to wypuszczamy powietrze, ściskamy żebra i zaczynamy pracować nogą.
Ostrzegamy, nie jest to łatwe.
I aż się uda. Pięć na tę stronę, pięć na stronę drugą. To jest jedna seria, a my celujemy w trzy serie.
Kurczę, działa. Zostawcie serduszko, zapiszcie to ćwiczenie i koniecznie wykonajcie w domu.